Grałam na mewach, grzech opiewam, ja to dewiant. Zdechnę? To w piekle, mam miejsce zapewne pewne. Niepewne, szczeble kneble ze mnie zdjęte, kroczę we mgle. Orędzie w obłędzie, reguł dekret, oto przekręt, oto sekret, że defektem, efektem to jestem ścierbem. Według litery prawa, giwery dawaj, napad na bank, zamach na świat, kara dla psa, parada trwa. Trafiamy szlak, trafiam na szlak, układam plan, znów upadam tam, nie ufam wam, zostaję sam. Życie, życie, opisywane tysiącami liter, liter, zalane falami bitew, bitew, momentami jadowite, skalane problemami życie, życie, opisywane tysiącami liter, liter, zalane falami bitew, bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Spoglądam w duszy głąb, duży błąd, burzy spokój, wróży front, z różnych pokus słyszę gong, jestem gotów. Mrok widzę wokół, widzę zło, czuję niepokój, nie prowokuj, bo w amoku może dojść do kłopotów. Czekając na